Szanowni Państwo, Senat Rzeczypospolitej Polskiej, upamiętniając sto sześćdziesiątą rocznicę Powstania Styczniowego, przypomina: sto sześćdziesiąt lat temu, dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w Królestwie Polskim i pierwszego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku na Litwie wybuchło Powstanie Styczniowe, które było największym zrywem narodowo-wyzwoleńczym w okresie zaborów skierowanym przeciwko Imperium Rosyjskiemu. Pozostające pod rosyjskim jarzmem narody tworzące dawną Rzeczpospolitą, Polacy i Litwini, ale także wykuwający swoją tożsamość narodową Ukraińcy i Białorusini oraz przedstawiciele żydowskiej wspólnoty religijnej innych narodów chwycili za broń. Ludzie różni urodzeniem, różni religią i stanem wspólnie stanęli do walki przeciwko rosyjskiemu samodzierżawiu, dążącemu do językowej, kulturowej i politycznej rusyfikacji ludzi, którzy nigdy Rosjanami być nie chcieli i nie akceptowali rosyjskiego modelu życia ani rosyjskiej pogardy dla wolności. Choć po półtorarocznej, nierównej walce powstanie upadło, okupione krwią walczących i męczeństwem prześladowanych, to jednak było przykładem heroicznej walki o niepodległość i suwerenność Polski oraz inspiracją dla następnych pokoleń. Na długie lata stało ono się dla Polaków najważniejszym punktem odniesienia dla nowoczesnego patriotyzmu, a dla innych narodów punktem zwrotnym w kształtowaniu ich tożsamości i formułowaniu idei niepodległościowych. Powstaniem kierowali kolejno Ludwik Mierosławski, Marian Langiewicz i Romuald Traugutt. Stracony na stokach warszawskiej Cytadeli ten ostatni z przywódców. Udział w powstaniu wzięło około trzystu pięćdziesięciu tysięcy osób ze wszystkich klas społecznych. Powstało państwo podziemne, a do jesieni tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku stoczono około tysiąca dwustu bitew i potyczek. Szacuje się, że zginęło trzydzieści tysięcy powstańców, a czterdzieści tysięcy zostało zesłanych na Syberię. Dowódców powstania wieszano i rozstrzeliwano, konfiskowano majątki, przeprowadzano intensywną rusyfikację ziem polskich, między innymi zabraniając oficjalnego używania języka polskiego i wprowadzano nakaz prowadzenia ksiąg parafialnych w języku rosyjskim.
Naród polski się jednak nie poddał. Duch wolności trwał, a około trzy tysiące siedemset powstańców doczekało odzyskania przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Druga Rzeczypospolita uhonorowała żyjących weteranów powstania, nadając im stopnie podporuczników z prawem do stałej pensji państwowej i do noszenia specjalnych granatowych mundurów z karmazynowymi wyłogami. Ostatni powstaniec zmarł po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. sto sześćdziesiąt lat po tym zrywie Polacy i Litwini cieszą się wolnością, demokracją i są dumną częścią europejskiej i atlantyckiej wspólnoty. Bohaterski naród ukraiński z bronią w ręku stawia dziś opór za swoją i naszą wolność nowej rosyjskiej tyranii zagrażającej całej Europie. Naród białoruski w warunkach dyktatury walczy dziś politycznie o demokrację, wolność i miejsce w europejskiej wspólnocie narodów. Dzisiaj Senat Rzeczypospolitej Polskiej, przywołując historyczną dewizę za naszą i waszą wolność, składa hołd powstańcom styczniowym, dziękując za ich głęboki i szczery patriotyzm, który połączył wszystkie klasy społeczne w walce o wolną i niepodległą ojczyznę. Cześć pamięci powstańców styczniowych. Senat Rzeczypospolitej Polskiej wyraża podziw, szacunek i wdzięczność siostrom i braciom Ukraińcom za ich heroiczną postawę wobec barbarzyńskiej rosyjskiej agresji. Senat Rzeczypospolitej Polskiej przekazuje wyrazy solidarności i wsparcia siostrom i braciom Białorusinom walczącym dziś z dyktaturą oraz oddaje cześć każdemu więźniowi prorosyjskiego reżimu Aleksandra Łukaszenki. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Rzeczypospolitej Polskiej Monitor Polski. Proszę panie i panów senatorów, jeszcze raz dziękując za wyjątkową, zgodną pracę całego Senatu, o przyjęcie powyższego projektu uchwały.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie upamiętnienia sto sześćdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Kto jest za?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników głosowania. Głosowało osiemdziesięciu dziewięciu senatorów. Wszyscy byli za. Wobec wyników głosowania stwierdzam, że Senat podjął uchwałę w sprawie upamiętnienia sto sześćdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Bardzo proszę o podejście do stołu panią Swiatłanę Cichanouską, liderkę białoruskiej opozycji demokratycznej, przewodniczącą Zjednoczonego Gabinetu Przejściowego. Chciałbym wręczyć pani uchwałę Senatu.